Dożywocie grozi mężczyźnie, który w miniony weekend strzelał przed dyskoteką w Bolesławcu. Mężczyzna już usłyszał pięć zarzutów. Decyzją sądu trafił na trzy miesiące do aresztu.
Funkcjonariusze z Komendy Powiatowej Policji w Bolesławcu wspólnie z kolegami z Wydziału Kryminalnego Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu oraz dolnośląskimi kontrterrorystami zatrzymali mężczyznę podejrzanego o usiłowanie zabójstwa. Do zdarzenia doszło w miniony weekend na terenie Bolesławca przed dyskoteką. W wyniku nieporozumienia z obsługą lokalu jeden z mężczyzn wyciągnął z samochodu broń i oddał cztery strzały. Jeden z pocisków ranił dwudziestosiedmioletniego mężczyznę. Na podstawie ustaleń policjanci wytypowali osoby, które biały, brały udział w strzelaninie. Na terenie Legnicy trzeciego czerwca doszło do zatrzymania dwudziestodziewięcioletniego mieszkańca powiatu lubińskiego. W mieszkaniu, w którym przebywał mężczyzna wspólnie z kolegami, policjanci zabezpieczyli również środki odurzające w postaci marihuany i metamfetaminy. Mężczyzna usłyszał już zarzuty w tej sprawie. Jest ich łącznie pięć. Zarzut potrójnego usiłowania zabójstwa, narażenia na niebezpieczeństwo osób, które znajdowały się w pobliżu, gdzie oddawał on strzały, a także posiadanie broni bez wymaganego zezwolenia. dwudziestodziewięciolatkowi grozi kara dożywotnego pozbawienia wolności. Mężczyzna ten był wcześniej już karany za przestępstwa przeciwko mieniu oraz przestępstwa narkotykowe.